Ja się nie zatrzymam. Każdy, kto stanie w debacie, będzie żałował tego dnia. Nie zniknie z Polski nagle ponad 250 tysięcy ludzi, którzy podpisali się pod kandydaturą moją, abym mógł wystartować. Próbuje się cały czas mnie zmusić do tego, żebym odpowiadał na absurdalne zarzuty, więc te zarzuty się tworzy, żeby niszczyć wizerunek, podważać, hejtować. Gdyby tak było, to nie byłoby walki partii politycznych o tą rolę w państwie. To jest tylko narracja. Naprawdę już partiom mówimy dziękuję. Dość.
Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu rozmowa z kandydatem na prezydenta Polski, doktorem Arturem Bartoszewiczem, ekonomistą ze Szkoły Głównej Handlowej. Podpytam m.in. o jego program i o to, jak widzi swoje szanse w wyborach prezydenckich. Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. A jeżeli podoba Ci się nasza praca, to możesz nam kupić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie filmu. Panie doktorze, jak pan ocenia swoje szanse w majowych wyborach prezydenckich?
Polacy decydują, ale Polacy wyraźnie sygnał dają, że już mają dość partyjnych polityków. Ludzi, którzy są przywiązani tylko i wyłącznie do interesu partii politycznych, reprezentują interes tej partii, są spółkami z o.o. W odpowiedzi na to Polacy, komunikując się ze mną bardzo powszechnie, wspierając mnie, finansując tą kampanię, uczestnicząc w niej, powodują, że coraz bardziej staje się prawdopodobne to, co zamierzam zrobić, czyli wygrać wybory prezydenckie 1 czerwca 2025 roku.
Teraz chciałabym się zaczepić o temat zarzutów, jakie pojawiają się pod pana adresem. W sieci dziennikarze mówią o niewyobrażalnej liczbie podpisów, które udało się panu zebrać. Jak do tego się pan odniesie?
Panie rektor, to jest prosty temat zastępczy. Znaczy po to, żeby nie rozmawiać o programie Bartoszewicza, próbuję się cały czas mnie zmusić do tego, żebym odpowiadał na absurdalne zarzuty, więc te zarzuty się tworzy, żeby niszczyć wizerunek, podważać, hejtować i insynuować. Program dostępny na 777.org.pl. Tam, drodzy Państwo, jest decyzja Wasza o tym, co zrobicie. Dzisiaj przygotowałem, skończyłem 77 cięć doktora Bartoszewicza. Taka propozycja z mojej strony. Państwo zobaczycie, ocenicie. Jak uznacie, że jeszcze mało cięć, to ja przygotuję kolejne. I będzie kolejne i jeszcze kolejne. Programy merytoryczne, rozwiązania, które w Polsce muszą być realizowane. Właśnie dlatego, że nikt poza mną, nikt, żaden z kandydatów nie przygotowuje nic merytorycznego, to Bartoszewicza trzeba zhejtować, trzeba się na mnie rzucić, trzeba pokazać, że to wszystko, co robię, jest niewykonalne, niemożliwe. Zaskoczę Państwa. Jest legalne, merytoryczne, potwierdzone przez PKW, realne. Ja nie mam wiary w tym, co robię, ja to mam w działaniach. Ja nie mam nadziei, ja to osiągam. Będę realizował krok po kroku to, co założyłem i co robię tylko i wyłącznie dlatego, że Państwo mi na to pozwalacie. I bez względu na to, jak dziennikarze i politycy będą to hejtować, nie ma to żadnego znaczenia, bo nie zniknie z Polski nagle ponad 250 tysięcy ludzi, którzy podpisali się pod kandydaturą moją, abym mógł wystartować. Nie znikną ci wszyscy, którzy kwestionują partie polityczne, nie znikną ci wszyscy, którzy uznają demokrację bezpośrednią jako warunek sine qua non, żebyśmy w ogóle mogli przeżyć jako państwo, jako gospodarka, jako społeczeństwo. Nie znikną ci wszyscy, którzy nie zgadzają się z hejtem, nienawiścią, z podważaniem. Nie znikną ci wszyscy, którzy chcą innej Polski, lepszej Polski, dumnej Polski, wielkiej Polski i prawa każdego z nas do decyzji nie znikną. Bez względu na to, jak mocno będziecie hejtować, jak będziecie podważać. Dla wszystkich hejterów, bo pod tym programem też będzie ich masę, drodzy Państwo, każdego z Waszych liderów, jak wezmę w swoje ręce, to zrobię dokładnie to, co z każdym do tej pory liderem zrobiłem. Każdy, kto się ze mną spotka, będzie bardzo pamiętał wręcz do końca życia te spotkanie. Bo ja mówię tak, jak myślą obywatele, ale ja mówię to, chociaż wielu z nas do tej pory bało się powiedzieć to politykom. Ja się nie zatrzymam. Każdy, kto stanie w debacie, będzie żałował tego dnia, bo to już jest moment, w którym politycy usłyszą za każdym razem gniew obywateli Rzeczypospolitej, niechęć do tego, co robicie. I to ja robię w imieniu tych wszystkich, którzy zgodzili się, którym powiedziałem, zapowiedziałem, że to będę robił i zgodzili się upełnomocnić mi swoim podpisem, upełnomocnić mnie do działania. I bez względu na to, ile będzie hejtu, ile będzie nienawiści, ile będzie podważania, ile będzie wymyślania niestworzonych rzeczy, i też mnie to nakręca. Po prostu, nadzwyczajnie. Zwyczajnie po prostu powoduje, że czym bardziej atakujecie, tym jestem bardziej przekonany do tego, co robię. To znaczy, że to ma sens.
Bo gdyby nie było znaczenia w tym, co robię, nie miało to wszystko istotności, was nie bolało i nie podważało waszych liderów, to byście mnie nie zauważyli. A skoro tak żyjecie codziennie moją osobą, to znaczy, że to, co robię, dokładnie ma sens. I będzie tego coraz więcej. Coraz silniej będę ukazywał to, w jaki sposób państwo polskie jest niszczone przez polityków i liderów tych partii politycznych, których tak oddani partyjni członkowie rzucają się na mnie. Tylko, drodzy Państwo, w Polsce jest 37 milionów 600 tysięcy ludzi. 200 tysięcy to są członkowie partii politycznych. Ja rozumiem, że te 200 tysięcy nienawidzi mnie, bo podważam dotychczasowy porządek. Ale ja też w waszym interesie go podważam, bo się wyniszczycie. Hejt, żółć niszczy wasze organizmy. Po co? Wystarczy się wstrzymać, posłuchać i zobaczyć, co my jako obywatele, niepartyjni, niehejtujący, nieagresywni, zwyczajni Polacy, ludzie, czego chcemy. Czym bardziej będziecie to robić, tą agresję, tą nienawiść, tym szybciej Polska się obudzi. Może nie powinienem w ogóle teraz tego mówić. Może ktoś by powiedział, ale przecież to jest w twoim interesie. Nie, nie wyniszczajmy się, drodzy Państwo. Po prostu budujmy silne państwo i to chcę, bez względu na to, jak mocno ktoś broni się przed wolnością, ta wolność jest potrzebna nawet temu najbardziej zagorzałemu niewolnikowi partii politycznej.
Wiadomo, że w Polsce prezydent ma ograniczone prerogatywy, ale rzućmy wodze fantazji. Jakie byłyby pana pierwsze inicjatywy ustawodawcze jako prezydenta?
Gdyby tak było, to nie byłoby walki partii politycznych o tą rolę w państwie. To jest tylko narracja. Prezydent może bardzo dużo, a więcej, jeżeli ma format i osobowość. To format i osobowość decyduje o tym, co można zrobić. Tadeusz Kościuszko nie miał prerogatyw wystarczających do tego, co zrobił. Piłsudski nie miał takich prerogatyw do tego, co zrobił. Kazimierz Wielki, Władysław Niezłomny, zwany Łokietkiem, nikt z nich, Mieszko I, Chrobry, nikt z nich nie miał prerogatyw.
Ale zrobili wielkie rzeczy. Polacy robią wielkie rzeczy, jeżeli chcą. A jeżeli będą mieli prezydenta, który ma format i ma chęć i nie jest skorumpowany układami politycznymi, partyjnymi, to zrobimy wszystko. Zacznijmy od demokracji bezpośredniej. Od tego, żeby zrównać podpis tradycyjny z profilem zaufanym, żebyśmy my mogli na bieżąco przy użyciu mObywatela lub aplikacji, która, tak jak w Korei Południowej, pozwala nawet głosować w ten sposób, zabezpieczonej przy użyciu technologii blockchaina. Zrobimy takie rozwiązanie, które pozwoli na to, żeby każdy z nas bezpiecznie mógł decydować. My mamy decydować. To jest fundament. A reszta to są rozwiązania na stronie 777.org.pl, 3 siódemki, plus 7 programów strategicznych i teraz 77 cięć, które zaproponuję i proponuję dla Państwa. To jest gniew i topór narodu. My naprawdę, drodzy Państwo, i tu kieruję przekaz do partyjnych, naprawdę już partiom mówimy dziękuję. Dość. Była jedna partia przed 89 rokiem, słuszna. Teraz nam wmawiacie, że są dwie słuszne, tak zwany popis i przystawki, a my dziękujemy za waszą udawaną demokrację. My chcemy demokracji bezpośredniej.
Książka Kulisy sukcesu wystąpień publicznych dostępna jest w salonach Empik w całej Polsce, w księgarniach stacjonarnych i w internecie. A jeżeli jesteś miłośnikiem słuchania książek, to odsyłam do Storytel, Audioteki i Empik Go. Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.